halo halo czyś witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku co przeżyję ja teraz już nie jesteście tacy fajni, co Dzień dobry panie psarze how you doing chcesz mi zrobić fisting to dosyć miłe z twojej strony dziękuję start the diary o Jak Jakże tam było ploty Hej pijecieś what's wrong two things Firstly, my cold sores are totally acting up what? again. What? Ew, gross. Secondly, Mr. Hatrick saw me writing in my diary during class, and he took it and he locked it in his desk, and he says he's gonna give it to the principal tomorrow. If anyone sees what's in there, I will just die. It's really personal. Yeah, well, nothing like having the whole school know your deepest secrets. Makes your teenage years go by in a flash. Yeah, well, you'll soon find out. Me? Why? In the diary, I talk a lot about you and me. What? There is no you and me. Yeah, yeah, there is. See, first you rescued my notes from Mandy, and then we fell in love, and oh, you brought me flowers what? and wrote me poetry and showed this kinder, sensitive side that soon the whole world is gonna know about. We're like doomed lovers. Enough. Okay, I'll get your book back. Then we can kiss. The cold sores aren't contagious once they start to scab over. Ah. Tak. Wszystko jasne. Girls, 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 girls. do wiem czy ja I nie powinienem zrobić z żadnie, ale to. Mhm. Uh. Ciekawe. nie mogę wejść do szkoły. A jak miałbym wejść do szkoły? A -a -a. Ten sposób. No dobra, to ciekawe dosyć. Ej, tu coś. Nie, nie. nie. Chciałem sobie to wziąć. Czekaj, Mathrooms. zostaw to. Juma twoja nie śpi, Mateusz nigdy, wiesz. Dobra, spierdzielaj tutaj stary. Czekaj the staff room. Staw jest na dole, dobra. Mhm. Kończ. Dobra, D. Dziękuję bardzo. Nie potrzebuję się skradać, żeby ogarnąć <kuh> takie pistaszki. Okej. Okay. That new Jimmy boy is so bad, bad teeth, bad hair, bad smell, bad attitude, and yet there's something about him that is just so alluring. I told Bucky about how I feel and he didn't see him happy at all. Dobra dobra no nie musimy tego czytać, nie? Gotta be someone to beat. <śmienicza> ja, <to> się okay. <śmienicza> Już się bałem, że mnie zobaczy gną. Ziemi, ale idź sobie co. Dziękuję bardzo. Dlaczego tutaj mogę tylko wejść? No ale dobra. Skoro wcześniej nie mogłem tędy wejść, no, ale dobra. Już wiem, że tutaj do domu. Możemy się. Uuuuh. Tędy dostać. O! get jesteś! Yes, Tak, did. And I nie odczytałem. Bardzo dziękuję. That's okay. that nonsense dealt with. Hi! Hello! Nice to see you. Um, don't play hard to get, okay? That shirt looks nice on you. I've been telling everyone you're my girlfriend. I've been thinking about human sexuality and would like to learn more someday. You have nice lips. I hope it gets easier. Mm -hmm. co co, Frejrze? Co myślałeś, że mnie złapiesz? Mnie złapiesz? Popie, popie, nie tańczysz z Frejerem. Nie tańczysz z Frejerem, to No, więc łatwo, kurde, i bałem się, że to będzie <klujny> troszeczkę wyzwanie na poziomie. Tego, co żeśmy ostatnio mieli. No ale na szczęście się udało lepiej to rozegrać. Dobra, robimy kolejnego save'a. I działajmy dalej. <tum> Tam se chłop chlipie. Chłop chlipie. A ty czego tutaj chcesz po lipie? Może chcesz dostać po cipie? Frayerzy! komunikat, ojej, ojej, ja jestem ciekaw czy można w jakiś tam sposób y zgrindować, nie, ale to nie jest Tony Hawk, a pograłbym w tonego Hawka, powiem wam, że pograłbym się w tonego Hawka American's Wasteland, nie, co jest? W ręku. Co, jest? Co, co jest jakieś lekcje, czy coś? Może coś tutaj jest specjalnego, co? Okej, okay, gumka. Gdzieś jedną przegapiłem, bo już jedną mogłem widzieć. No dobra, nieważne. Jeszcze do góry. Uważaj na nich. Oni już... Oni już mnie ten. Jak lost, jak idę na lekcję. Art class. O nie! Dobra, draw boxes with your pencil to expose the hidden picture. Oh, that's how it

Come baby. Ok, dobra. Buziaczki się opłacają w takim układzie. A, Kissing Bonus is unblocked. Ok. Dobra, spoko. Bardzo dobrze, bardzo dobrze Panie bardzo. Co się dzieje? Dobra, zrobię to stary. Gdzie ten loker jest? Niżej? Aha. Dobra, ale za chwilę powinna być jeszcze kolejna lekcja, nie Jeszcze powinniśmy mieć to no właśnie, pościgi główne. To zaraz zrobimy jakieś pościgi główne.

Mandy Ok, coraz więcej tych notatek wam powiem. No ale dobra, jeszcze jakaś jedna lekcja powinna się nam tutaj wydarzyć. Aczkolwiek. Quality vote for Ernest. Spoko. Jestem ciekaw, yy, właśnie tego. Czy co? Czy lekcje się zaczną powtarzać? Czy o co chodzi? U. Nie, chyba mam wprost następne. Spoko. Czy dalej warto je robić? <try> A jestem ciekaw co się stanie, jak zrobimy je wszystkie. Hmm. W sensie... Czy dalej będę musiał na nie chodzić? Czy jak? Out of my way. Lego nie like ma. Patrz jak to się robi. No. No. Just No. Bydlaku. locker room. Tylko teraz do, do dobrego się przebierz, wiesz? Team 2. We'll be playing dodgeball for the next while. Ah, dodgeball. How I love the sound of boys crying in the morning. Much like real life, the strongest will prevail. All right, you lazy bums. look alive. Good. Hopkins, you're with the whips. <laughs> I want everyone to give their best, boys. Their best. Also, going dodgeball Dodge ball instruction. Defeat your now opponents hey, by you hitting guys. them the with the I'll show you who's the best. Throw, jump, are pass. Catch, dodge, to switch. Nerd. We're gonna win, cause you're

Dobrze, ale nie tak. A mogę jakoś podać swoim? Ha! Łatwo, bo sprayera mi się nie tańczy. Ty, fajne to jest, kurde, jakie to jest super. Awesome. <Klacht> Kurde, Jimmy? i pozytywne rzeczy dostajemy, ale mi się to podoba. Kurde. Cześć laseczki. Nie wiem na czym będzie polegało to, że mamy lepsze crazy, czy czy po prostu z większego dystansu, czy więcej damage'a? Ojej. Eee, dobra, wiecie co, to ja se pójdę po prostu. <laughs> o ty frajerze! Panie co, że biją mnie! Ojej. Robią mi krzywdę! Aaa, ratunko, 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 Eee. Że ta deskorolka tak nawet nie jeździ po tym. Ale kurde, naprawdę, przez co że sobie jeżdżę tą deskorolką, mam takie ochotę na zagranie w tonego hołka. Eee, moje ukochane American Wasteland, naprawdę. W sensie ja wiem, że to nie jest najlepsza część tonego hołka, ale ja ją kocham, dobra? Jest dla mnie ważna rzecz. Trzeba zapisywać, bo wiecie jak to potem jest. <laughs> Dobra, idziemy na quest'a. No to dobrze, że będziesz rich one, to da, zabiorę Ci wtedy wszystkie Twoje pieniądze. Ciekawe czy będzie możliwość... Eee, czy będzie możliwość... <laughs> powitania y, prefektu Pewnie nie, to by było wtedy już trochę zbyt zaburzało gierkę, nie? Dobra. Obtałem, że Gary chce kandydować. nerd. nerd. What next? Four Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt All me. Right, you have oh. boy. What's this? <laughs> class president. Class president, dummy. It says class president. I know. That's yeah. you? I'm the most suitable candidate I know. <laughs> yeah, so's your mom. <laughs> yeah, right. Oh, no. <laughs> <laughs> oh, oh, oh. Oh, oh. Don't forget <laughs> to wipe. <laughs> How's the campaign, Ernest? You'll vote for me, won't you? Yeah, not a chance. What if I pay you? Pay me? Now you're talking. I always knew I was a born leader. <laughs> yeah, but unless you buy everyone's vote, you're never gonna win. Because they are definitely gonna ruin your speech at the debate. Oh, Oh, oh. unless I had a security manager. Oh, oh, please, please. I don't please. know. Security please. managers, they please. cost a lot of money. Oh, I have money. I can pay you. Good. I've always been a politician at heart. Go to the auditorium balcony and speech is about to coś tam. Oh, kurde, ty, to Keep Ernest safe for the duration of his speech. O oh, ludzi do przekonania. Ale nuta. Welcome. I won't use words, my friends. This school needs help. My help. How many of you out there feel abused by society? my establishment or oh. brutalized do you like this you think i feel your pain my children praise so here my friends are you looking at <coughs> choosing me as your leader we will usher in a new era of peace

Z... <laughs> ze oh, Do wszystkich walej tyle.

Taką mamy. Z A! Czy to jest po prostu. Moja zwykła, tylko ulepszona? No dobra. Czyli dobrze. Okej. Okay. Night Titus. Night oh, Titus. O, fajnie, idziemy do Dolimitorium. Tutaj zaraz sobie zapiszemy przed misją. <kłysy> Jest nawet u nas spokojny. To jest ten śmieć i leży na moim łóżku. Chcę się pozbyć życia. Co ty masz na sobie? Start Halloween? Hey, what's going on? Not much. I was just lying here, wishing I could be more like you. Yeah, whatever. But I'm cursed. Yeah, really? <laughs> yeah, cursed by brains. Do you know what torture it is to be thinking all the time? No, of course you don't. Yeah, you're cursed. You're great. Whatever. What else is going on? Not much. Let me see. Uh, it's Halloween. All the prefects are at some party and the teachers are entertaining. I use that word loosely. The kids. No, I'd say the opportunities for fun are pretty much... Nil. What do you have in mind? Come on, you'll see. Let's go get some pranks a to nice play. Guys, like a no, Don't stop. Don't be okay, Gary pete is Zamnambula. Can you help me, sir? Good, you know? I, I really appreciate no problem. you doing this, sir. Yeah, yeah. Takie pranki. Hey Jimmy, think you can help me out. Cool, dobra. Why are you hitting me? <ścoughs> Easy. Hm? Eee, mapę poproszę. Aha, mapa jest tutaj, dobra. Tu łatwo, kurde. Takie pranki to wiecie.

Come no. in. Thank you kindly. Goes six students to each. But what is this? Is it brocade? It was not the big That's prank. <laughs> Big Prank is only available on Halloween night. Sleep and you will lose your chance to complete it. Okay. No problem, let's do it. Big Prank. Okay, here's the deal: we're gonna feed Chad's dog some of this rancid meat. Wait for him to take a dump and what, then. What the hell? I'm out of here. Whatever, Pete. Okay, let's do this, Jim. I'll explain the rest later. Get over here, you little mutt. Hey, treasure. Here you go, boy. How about a little trick for a treat? To That's gross. Aha, czyli O kurwa, stary, to ojoj. Uf. Ja ci powiem, że żeśmy zrobili pra... Oj, zrobimy pranka. No dobra, to mi się podoba. Już wiem, o co chodzi. Jak widzę, torba główna i pokój nauczycielski. To brzmi dobrze, tylko że... No nie wiem.

Już? Ratunku, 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 ratunku! ratunku. Tadam! Hehehe, <słyska> frajer! Dobra, myślałem, że to będzie bardziej epickie. <kłyska> Muszę przyznać, że się trochę zawiodłem. I dobra, bo. Muszę zobaczyć, czy to Halloween, to coś tutaj jeszcze możemy zrobić, czy co? Ale to na, na następny odcinek. Na razie idziemy zapisać i moi drodzy, dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka, jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój no, kanał, ja powiem mam ja to już wybiliście a to było, to było, to był, Bully, <kluje> czyli Blue World Academy, widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się ciepło, pa pa!